Witam Was, moi kochani. Takie mamy warunki, więc znacie mnie, wiecie, że w takich warunkach nie pracujemy. Musimy się przegrupować. Przyjechały bloczki, dlatego żeśmy przyjechali odebrać transport i lecimy na inną inwestycję. Nie będziemy robić w takich warunkach, rzecz normalna. To, co mówiłem, jak pada deszcz, to spadamy. Natomiast my zobaczymy się na innej inwestycji. Tam mamy do zrobienia ścianki działowe, więc tam się będziemy widzieć, tam pod dachem, więc można działać. Natomiast tutaj trzeba po prostu odpuścić. I to też muszą inwestorzy zrozumieć, że w taką pogodę po prostu nie pracujemy. Także widzimy się za chwilę na innej inwestycji. Dobra, przyjechaliśmy tutaj, weźmiemy się za te ścianki działowe w końcu. No ale na razie sobie zabezpieczymy okna. Chciałem kupić taką folię zbrojoną, ale nie było, powiem wam. Ale jest taki patencik na to, że mamy dupleksa z Izowera gdzieś tam jeszcze w garażu i teraz możemy sobie akurat go wykorzystać, czyli deseczka. Troszkę naciągniemy jeszcze, wiesz, tą górę, żeby zrobić taką podkładką od razu. A to oczywiście z czuciem trzeba kręcić, żeby nie przekręcić. Używam tych szpaksów troszkę krótszych do tego, ale już całkiem inaczej będzie się robić i światło będzie wpadać i będzie szło po prostu coś podziałać. Takie musimy mieć alternatywne na niepogodę. A tu akurat jest taka robota, że pod dachem i jeszcze te przeciągi zlikwidujemy i będzie ok. No i dobra. I ten nadmiar obetnę i zabezpieczymy sobie wszystkie okna. No drzwi zostaną, wiadomo, ale okna jak najbardziej możemy sobie pozakrywać, żeby było lepsza robota po prostu. Tam póki co musimy odpuścić. Jak przestanie padać, to tam wrócimy oczywiście, ale na razie się nic na to nie zapowiada. Dobra, mamy opanowane. W ten sposób tutaj dałem membranę z dachu, co została. Po prostu brakło tego dupleksa. No lepsze by były te jasne na pewno folie, ale to też nie ma tak źle. Wszystko widać. No i teraz sobie przygotujemy. Możemy zacząć działać ze ściankami działowymi, troszkę ogarnąć tutaj ten bałagan i bierzemy się. Tu mamy też czempia wypuszczone, co Wam pokazywałem wcześniej. No i dzięki temu mamy do czego się przyczepić. Nie jestem zwolennikiem stosowania systemów jakichś blaszek, bo Taka ścianka w ten sposób zamurowana moim zdaniem jest dużo trwalsza. Mamy przewiązanie z murem zewnętrznym, więc tutaj jakby nie ma możliwości już, że gdzieś tam powstanie pęknięcie. Widziałem, robią napręty, gdzieś tam to zalewają, robią blaszki systemowe. Być może jest to ok. Ja podpisując się pod robotą nie będę takich rzeczy robił. Dla mnie zawsze lepiej zostawić strzępia na miejscach ścianek działowych i wtedy jest to wykonane według mnie jak najbardziej prawidłowo, bo nie mamy po prostu obawy, że coś się z tym stanie. Także szykujemy sobie i bierzemy się za murowanie ścianek działowych. Wiadomo, pierwsze narożniki i tu już mamy prowadzenie, wystarczy jeden bloczek położyć i możemy sznurek zapinać i ściankę zamykać, czyli jedna warstwa, potem druga, trzecia, ile tam będzie szło tego narożnika wyprowadzić, to tyle będziemy jechać. Coś Wam pokażę też z tego murowania, jak to idzie przy tych ściankach dwunastkach. Materiał jest pod nosem, więc tylko przerzucimy sobie trochę tego, co trzeba, no i resztę już wiadomo. Tylko tak jak mówię, najpierw chcemy sobie posprzątać, żeby mieć tutaj warunki jakieś przyzwoite do roboty i tyle. No to musi być na czas po prostu, aż nie wstawiam okien, a ułatwia to robotę, bo nie mamy już tych przeciągów. Jest dużo, dużo lepiej niż było na początku, jak żeśmy przyszli bez tego zabezpieczania. Także tak to wygląda. Dobra, moi drodzy, zaczniemy sobie oczywiście od narożników, czyli tutaj ten temat, żeby przygotować tą ścianę. Doły już mamy porobione dawno temu, powiem Wam. Ci, co śledzą kanał, to wiedzą, że tu robimy tylko wtedy, jak mamy na to czas, bo jak nie ma czasu, to tu nie działamy. Czyli dziesiątka grzebień, to samo, co żeśmy mieli na dole. I wiadoma sprawa, że trzeba zacząć od narożnika, czyli jak mamy tu zakończony, idzie w tą stronę, no to na przemian, czyli w tą stronę stawiamy bloczek. Ustawiamy i do poziomicy oczywiście tą stronę. Tu już mam ustawione, bo ja tu byłem swego czasu podmurować okna, bo czekamy też na okna, aż przyjdą, żeby mogli zamontować, więc trzeba było na 12 cm jeszcze podnieść do góry z racji tego, że wysokość od parapetu, znaczy do parapetu by była za niska, więc trzeba było to podmurować. No i tu ustawiamy sobie do pionu, żeby pasowała nam ta strona, czyli zawsze robimy z tej strony, gdzie będzie sznurek dawany. No i tu oczywiście też musi być do pionu wyprowadzone, żeby pasowało.
I to najlepiej robić od razu, z racji tego, że potem już tutaj nie ma za dużo miejsca na manewry. Jeżeli chodzi o te ścianki z solbetem, trzeba to robić od razu, bo na kleju to szybko łapie. Darek robi w międzyczasie docinki, żeby były przygotowane. No i ten nadmiar tutaj też zbieram, no bo ustawiam na razie póki co narożniki tylko, więc nie ma co tutaj tego zostawiać. Piaskiem wysypane, wiadomo po co, żeby nie było syfu. No i tutaj mamy teraz taką sytuację, że mamy podocinane z jakichś tam kawałków, więc jakbym był cały dał bloczek, to mamy łączenie na łączeniu, więc zacznę sobie tutaj od połówki, żeby za daleko nie wyjeżdżać, znaczy w sensie, żeby nie było zakład na zakład zrobiony. O to chodzi. No i tutaj też smarujemy. Zresztą my i tak smarujemy, mimo tego, że jest ten piórowpust, to i tak zawsze te piony. Co, gdzie to było? Jeszcze ten mały tam gdzieś musi być, wiesz? Ten żółty. I tu możemy zacząć sobie w ten sposób i kontynuować, potem już wiązanie będzie odpowiednie. Czyli można młotkiem gumowym oczywiście stosujemy młotek. No i tam, gdzie będzie sznurek, czyli z tej strony, tutaj już mamy też ułatwioną sytuację, bo mamy te wypusty, te szczępia porobione. No i to już procentuje teraz, zobaczcie, bo nie muszę robić desek, nakręcać na ścianę, nie muszę tutaj robić do pionu tego, tylko po prostu przyłożę sobie i mam pewne, że jest to ok. Z racji tego, że już wcześniej żeśmy to pionowali, te nasze wypuściki porobione wszędzie, na całym obiekcie mamy tak zrobione. Troszeczkę więcej czasu zajmuje przy murowaniu całych ścian, no ale teraz to odzyskujemy, nie? Czyli tu już nie musimy kombinować jakby z niczym, bo mamy gotowca. No i te nadmiary na razie wyprowadzę narożniki, żeby podeschły troszeczkę i będziemy zapinać sznurek i jechać normalnie już całą warstwę. Czyli teoretycznie już tą ścianę byśmy mogli zamykać, ale tu sobie postawię jeszcze jednego bloczka. Tu mam postawiony, tam mam zamknięty, czyli w tą stronę też jeszcze jednego wystawię i będziemy mogli całe te pomieszczenie zamykać. Natomiast jeżeli jest taka sytuacja jak tu, że mamy bloczek przepuszczony, czyli cały i kawałek, no to kolejny musimy zrobić w ten sposób, żeby on już był przewiązany z tą ścianą, czyli na tej samej zasadzie jak robimy te wypusty na ścianach zewnętrznych, czyli w ten sposób będzie. No i trudno, tutaj trzeba będzie to podocinać, te odcinki, ale dzięki temu mamy pewne wiązanie tych ścianek działowych ze sobą.
To tutaj też możemy zrobić w ten sposób, że już sobie zamknę jakby na gotowo <clears throat> ten węglarek tutaj, który jest, bo nie mamy tego dużo. Tu możemy to przymknąć, czyli całą ścianę będziemy mieć i sznurek też będziemy puszczać od tej ściany, bo to jest w jednej linii do tamtej, czyli w ten sposób będziemy to rozwiązywać. Ale skupmy się na jednym pomieszczeniu, zamkniemy sobie jedno pomieszczenie, a potem będziemy robić kolejne i kolejne. Czyli śmiało możemy zrobić na wysokość 4-5 warstw z ziemi bez rusztowania. No potem z rusztowaniem to już będzie troszeczkę gorzej, ale póki co jest to też do zrobienia. No i tutaj jak mamy teraz ten nasz bloczek, to dzięki temu, że zrobiłem ten zakład, to przyjdzie oczywiście odwrotnie. Mamy już to wiązanie odpowiednie, także w ten sposób to wygląda. Dobra, ja sobie ustawię ten narożnik, zamknę tamten i puścimy sznurek i możemy tą ściankę też jakby narożniki powystawiać. Znaczy się te bloczki porobić, żeby było. Zresztą zaraz wam to pokażę. No i dobra, mamy to rozciągnięty sznurek. Tu sobie wyjechałem troszeczkę już wyżej narożnik, natomiast tu robię na tej zasadzie, zaraz wam pokażę. Tu mi służy tylko łata do pomocy, bo już tu sznurkować nie będę pod jeden kamyk, bo tak czy siak ten jest zawsze pionowany, tak samo ten, no i ten rozstaw, który mam tutaj od do. Chodzi o to, żebyśmy mieli to w jednej linii, czyli przykładam łatę i zapiera się na tym bloczku i na tamtym, czyli tu z tyłu, więc te są ustawiane tylko do sznurka, znaczy nie do sznurka, tylko do łaty i spokojnie to wystarczy. Kolejna warstwa będzie ta sama sytuacja, jak wyjadę sobie tutaj wyżej ten narożnik. Natomiast teraz możemy już tu śmiało sobie zrobić w ten sposób, że zamontować ten poprzeczny, czyli teraz jak już mamy ten nasz sznurek, to tak samo już tej dupy, za przeproszeniem, nie trzeba pionować, tylko tu wystarczy zrobić sobie, no i zawsze na grubość grzebienia. To jak będziecie się tego trzymać, to te bloczki będą szły stosunkowo równo, nie będzie żadnych zębów, czyli tak jak grzebień zbiera, no tak to też murujemy. Przy dwunastkach jest zawsze taka sytuacja, że dość troszkę więcej tego kleju spada niż przy bloczkach w tych 24, ale to nie ma znaczenia. Mamy piasek podsypany, więc śmiało możemy sobie to ogarnąć. No i tutaj licuję już w ten sposób, czyli tak, żebym miał to do tego naszego sznurka przygotowane. Dosuwam. I tu już raczej kontrola mnie nie interesuje. Interesuje mnie teraz tylko z tej strony tutaj skontrolować, żeby było, czyli z tej strony, gdzie będziemy pionować.
Z racji tego, że tu sobie wstępnie możemy też ustawić. Lepiej by było, nawet powiem Wam, z tej strony pionąć, bo jak tu postawimy rusztowanie, to będziemy musieli przestawiać przez sznurek, tak samo jak tu. No tu już z tym nic nie zrobię, bo tu mamy narożnik. Pion mamy z tej strony przygotowany, czyli od tej strony. No i tu musimy już zmęczyć tą ściankę, przekładając przez sznurek. Z racji tego, że mamy tu większe pole do popisu, jeżeli chodzi o rusztowanko, wygodniej pracować niż w takich ciasnych pomieszczeniach. Więc dlatego jest tak zrobione, jak jest. <clears throat> Natomiast tą ściankę wewnętrzną możemy zrobić, ustawić sobie tu czy tu. Na razie nie ma znaczenia. To już jest Wasz wybór, gdzie Wam będzie lepiej. Mi będzie lepiej pracować z tej strony, stawiać rusztowanie niż tutaj, więc ustawiam sobie pion z tej strony. I wypionujemy to i mamy już ten bloczek ustawiony jeden i tak zostawiamy. Czyli tutaj trzymamy ten nasz pion z tej strony w dwóch punktach, czyli tu i tu kontroluję, żeby było, żeby pasowało. Nic na siłę, jeszcze to idzie ładnie regulować. Tak zostawiam i mamy już wypuszczony na następną ściankę, czyli możemy zająć się spokojnie tą ścianą, robiąc tylko takie przepusty jak tu w tym miejscu. Zresztą jak do tego dojdę, to Wam to pokażę. No i tu macie przepisowy jakby zostawiony wymiar, czyli 12 cm. Tyle ma szerokość naszego bloczka, tyle po prostu jest przepisowo zostawić te wiązanie na 12 cm. To jest na zasadzie każdego bloczka. Jeżeli mamy na przykład bloczek 24, no to te wiązanie też wychodzi na 24. Także tak to wygląda jak to na ścianie, żeby to pasowało. Czy robicie bloczkami cementowymi, betonikami, tak samo, czyli jak kładziecie jedną stronę, drugi idzie, to to co pozostaje to jest przepisowo zostawione nawiązanie. Tak to działa, czy przy cegle, czy przy czymkolwiek. Także Sebastian sobie tam działa z tym węglarkiem, zrobi sobie ten węglarek, przygotuje, żeby pasowało tam, tylko widzicie, przystawia poziomicę, bo ma już pion, dosuwa do poziomicy, nic go więcej nie obchodzi i sprawa załatwiona. Także w ten sposób to robi. Co drugi już jest na gotowo zrobiony, bo tam większej potrzeby nie ma wystawiać, bo tam przyjdą tylko drzwi. No i tyle. Ja biorę się za tą ścianę, muruję sobie teraz z tej warstwy do góry ile mogę, potem przestawię się tam, to i zamkniemy potem tamtą stronę, a na końcu tą wewnętrzną ściankę domurujemy. Być może na zasadzie też łaty, bo jak tam wyprowadzę już narożniki, tak jak tu, no to łatą przystawię i nie muszę się bawić w jakieś tam sznurkowanie. Im mniejsze ścianki, tym wiadomo, tym to gorsza robota, lepsza jest długa ściana, bo to dość tam leci, ale też idzie sobie poradzić. I teraz tutaj możemy już śmiało jechać, czyli też nam wejdzie teoretycznie cały bloczek plus kawałek docinki, no i tu W tą stronę tak samo. Z tymi docinkami trzeba wziąć poprawkę na to, że wyjdą zawsze, jeżeli mamy w ten sposób przewiązanie, czyli wychodzi to nam na ten mur istniejący, tą dupą, za przeproszeniem, wychodzi nam na ten mur i dlatego trzeba te docinki robić. Dlatego dużo ludzi nie robi tych szczępi, nie zostawia, no bo to jest ta sama sytuacja na ścianie zewnętrznej, tak? Czyli musimy skupić się na tych docinkach tu. Tak jak powiedziałem, ja wolę robić taką opcję. Dla mnie jest to 100% pewne, to jest stara szkoła budownictwa. Ja się tak uczyłem, mnie tak uczyli murować zawsze starzy murarze i nie było problemów, że gdzieś tam w rogach komuś ściany pękały, bo zawsze to było spięte do kupy, czyli nawiązanie tak jak powinno być. Dobra, pokażę Wam teraz tu, jak to wychodzi, czyli jak mamy dziesiątkę grzebień, bo takim też murujemy. Wszystko jest jednakowo, więc teraz zamontujemy ten nasz bloczek, tą dwunastkę, czyli w ten sposób. No i tu już się, jak można zauważyć, oszczędzam na czasie, bo nie muszę robić żadnych nawiertów tutaj. Tu oczywiście też smaruję tą stronę, żeby przymocować. Można tak rozciaprać tutaj, żeby on się przykleił. Powiem Wam, ten klej naprawdę mocno trzyma. Jak on zwiąże, to jest naprawdę mocno. No i tutaj górę oczywiście też nasmarujemy, żeby tam podeszło pod ten wypust. No i wsuwam tylko na tej zasadzie, czyli w ten sposób tu dociskam i mamy już gotowe. Czyli tutaj nie muszę się martwić o jakieś tam wiązanie tego w tym miejscu. Oczywiście nie twierdzę, że tamte metody są złe. Ja tylko pokazuję, że ja robię w ten sposób i tyle. Dla mnie czas, który poświęcę na przymurowaniu ściany zewnętrznej, no tutaj go odzyskuję po prostu, nie? A tak bym musiał kombinować z wiertarką, gdzieś tam to nawiertać, robić po prostu te wiązanie już tak jak ma być. A teraz formalnością tylko jest z racji tego, że tutaj mieliśmy już te wypusty pionowane, więc przykładam, tylko licuję, no i kontroluję tutaj ten nasz pion i gotowe. Tyle, jeżeli chodzi o ustawienie tego bloczka. No potem wiadomo następny i tego też wsuwam. Także jeżeli stosujemy ten sam grzebień, te fugi muszą pasować. Nie ma możliwości, żeby to nie pasowało. Wszystko wchodzi. Widzieliście, także w ten sposób to wygląda. No i teraz zapinam sobie sznurek. Oczywiście sznurek ten mam wypionowany, ale sznurek zapinam od tego werfla tutaj małego i tutaj też na samym końcu zapinam, czyli w tym miejscu. Zresztą zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tam jest śruba.
Czyli tu z rogu ładuję go, żeby góra śruby była mniej więcej zlicowana z tym naszym, z górą kamienia, tego bloczka. Ja mówię kamienie, bo tak jakoś z przyzwyczajenia. Wiadomo, że to są bloczki komórkowe. No i tutaj też go tutaj zaaplikujemy w ten sposób. I w zasadzie jeden sznurek tylko przekręcam i przepinam do góry. Tu mam cały czas na całej ścianie prowadzenie konkretne, żeby nie było. No oczywiście to jest troszeczkę dalej z racji tego, że trzeba ten sznurek naciągnąć. Nie można tak to żeby taka faja wisiała, tylko trzeba naciągnąć. No i teraz już murowanie do sznurka. Też Wam kawałek pokażę, jak to wygląda. Tutaj naprawdę ten klej, nie ma się co tam, jak spadnie, to spadnie. Już trudno się mówi. Nie jest to jakaś tam wielka strata, ale chodzi o to, żeby było to w jednym pionie zrobione. No i tu oczywiście też smarujemy. Mimo tego, że jest to na piórowpust, to tak jak mówię, tutaj zawsze warto tą pionową fugę też przesmarować, no bo jest to po prostu moim zdaniem trwalsze, jeżeli chodzi o całość tego muru. No i zawsze staram się wyczyścić troszeczkę ten kamień z tego pyłu, przede wszystkim tą stronę, którą muruję. No i tutaj teraz te przekładanie przez sznurek. To co mówiłem, jest to niewygodne, ale jak najbardziej do zrobienia. No i tutaj nic w zasadzie nie trzeba. No ja używam młotka niestety zwykłego, z racji tego, że no i dobić tutaj, żeby ten klej się tam docisnął. No i tyle. I tak to wygląda. Nie trzeba nic już tu więcej robić. Wiadomo, że nie zrobimy, żeby dotykało nam sznurka, zawsze musi być z 2 mm, milimetr luzu, żeby to miało sens. Murowanie do sznurka. Także no i pion będzie na ścianie oczywiście z jednej strony. Ciężko będzie uzyskać pion, żeby był i z tej, i z tej strony, z racji tego, że no materiał jest jaki jest. Chociaż powiem Wam szczerze, zawsze było, ten materiał nie był za prosty. Zawsze gdzieś tam to się murowało czy robiło, to zawsze to było gdzieś tam krzywe, ale da się zrobić. Przecież to nie jest jakieś tam nie wiadomo co. I delikatnie popukać, żeby docisnąć. Tutaj zasada jest taka, moi drodzy, żeby nie manewrować za dużo z tym klejem. Tutaj nie ma jakby możliwości dociskania. Jeżeli by była sytuacja na przykład takiego typu, że bloczek by mi się giął, no to najzwyczajniej w świecie wsadziłbym tu klina z tej strony i go jakby w ryzach przytrzymał na czas podeschnięcia. On szybko podeschnie, także Na pewno nie byłoby problemu, że ten klin tam będzie. Jeżeli czasami trzeba sobie radzić w ten sposób, no to trzeba sobie radzić w ten sposób i tyle. Stawiając klina. No i tu już ściągam na równo. Tak jak mówię, trzeba patrzeć bardziej na to, żeby ta warstwa była cały czas jednakowa. Żeby nie nakładać tego szpachelką na oko, tylko po prostu, żeby ta warstwa, te prowadzenie nasze było cały czas jednakowe. No i tu jak się licuje, tu do sznurka tylko w ten sposób i gotowe. No i oczywiście trzeba pamiętać też o ważnej rzeczy, czyli o ściąganiu tego nadmiaru kleju, żeby nie zostawiać takich warg wiszących. No tak jak mówię, ten klej po wyschnięciu jest bardzo mocny i nie zawsze to tam potem po drugie nieestetycznie wygląda. Zresztą widzicie, że my robimy praktycznie cały czas na białym kleju, jak jest tylko możliwość, z racji tego, że żeby no to jakoś wyglądało na tych ścianach, żeby nie było takie szare, posmarkane, tylko staram się zawsze. Co?
Wejdzie ci cały? Wejdzie
No to dotkniemy za chwilę, wiesz? Tutaj wejdzie Darek cały. No spokojnie. No i tutaj też to, co Darek przypomniał, trzeba zrobić przewiązanie, nie? Czyli jesteśmy na tym etapie, żeby to przewiązać, <clears throat> czyli przepuścić w tą stronę, natomiast docinka przyjdzie tu, no to już jest siła wyższa, moi drodzy, z tym nic nie zrobimy. Te pukanie tego jest w zasadzie tylko po to, żeby ten klej się tam rozlazł pod spodem i tyle. Tu widzimy, że jest równo, czyli kontrola dolna do sznurka i to praktycznie samo idzie do przodu. Dobra, teraz muszę sobie tego tu ustawić, przepuścić i zrobić tą docinkę. No i zamknąć ten temat tu i kolejna warstwa. Więcej jak te 6 warstw nie pomurujemy z dołu, bo potem już jest ciężko tam sięgnąć. 5 jeszcze jest wygodnie, bo jeszcze tam idzie sobie ogarnąć, natomiast ta szósta już jest taka wymęczona, że tak powiem. No i potem już wskakuje rusztowanie. Warstw będzie oczywiście tyle samo co jest, plus jedna warstwa będzie jeszcze na tej wysokości, czyli tu nam się skończy ten mur. Praktycznie tak jak jest wysoki wieniec. Z racji tego, no bo tak musi być, to nie kończymy tego tu na tej wysokości, bo po odliczeniu od stanu 0 będziemy mieć no, za niskie pomieszczenia. Musi to być zrobione do samej góry praktycznie, czyli ten bloczek jeden jeszcze będzie tam zamontowany przy wieńcu. No i tam też jakoś zasadniczo nie będzie wiązane z niczym. Już te dwie warstwy będą praktycznie przyklejone do tego. Sufit będzie obniżony gdzieś na tej wysokości, więc praktycznie jedna warstwa i kawałek będzie tylko zrobiona na tej wysokości, że będzie przyklejona. Tu już mamy wypust, więc też o to się nie boję, że tam gdzieś z górą to porobi się coś z tymkolwiek. Tym bardziej, że tak jak mówię, wszędzie tu będą sufity podwieszane, także nie ma obawy. Dobra, czyli tu mamy na tej zasadzie przepuszczony w tą stronę i dopiero teraz będziemy robić tą docinkę, tutaj wypionować, żeby pasowało, czyli to co mówię, ja robię pion z tej strony, no bo jak będę potem miał rusztowanie tam w środku, to będzie mi ładniej, znaczy ładniej, wygodniej robić i tyle. No i dobra, i tutaj jest docinka, tu wskakuje cały, plus też docinka, tylko oczywiście cały polecimy z tej strony na zakład i będą dwie takie małe docinki, które górą zostaną przewiązane i też tutaj nic się nie dzieje takiego. Dobra, tyle mamy pomurowane, czyli to co mówiłem, 6 warstw, więcej nie damy rady. I tutaj też zaczęte, porobione, tu narożnik wyprowadziłem, więc pomału będziemy sobie te pierdoły tutaj zamykać, żeby to ogarnąć. I to co mówiłem, na klinkach też można podstawić, jak tam coś nie pasuje, żeby to skorygować. Jak najbardziej możemy to ogarnąć. Więc tak to wygląda na chwilę obecną. Ważne, że coś tutaj też ruszyło, bo długo tutaj nic się nie działo, ale tak jak mówię, to jest dom na sprzedaż, więc jeżeli będę miał czas, to tutaj po prostu robię w wolnych chwilach, a resztę musimy poświęcić na inne inwestycje, więc tak to wygląda. No ale dobrze, że jest chociaż taki plan, który możemy realizować, czyli robienie ścianek działowych pod dachem. Zrobiło robotę ta folia na pewno bezdyskusyjnie, nie ma takich przeciągów wielkich, więc szło to robić. Dobra, my spadamy, także tyle na dzisiaj. Miejcie się, do następnego.